Pani Marszałek, Wysoka Izbo, no, wieczór przejdzie do historii parlamentaryzmu. Godna podziwu, tak samo nieudolna jak wasze działanie, próba ochrony premiera rządu polskiego przed prawnokarną odpowiedzialnością za zaniedbania nienotowane w tym państwie od dziesięcioleci. Nieudolna. Wielki szacunek, wielki szacunek dla służb, dla Wojsk Obrony Terytorialnej, które stworzyliśmy, a które opluwaliśmy, opluwaliście. Wielka, wielki szacunek dla Straży Pożarnej, którą my wyposażyliśmy w sprzęt przez was w ogóle nieosiągalny. Szacunek. Szanowni Państwo, ale mówicie o, o wydarzeniach od czternastego czy piętnastego września, a my chcemy mówić o wydarzeniach od szóstego września do trzynastego. Dlaczego pan, panie premierze, wiedząc dziesiątego września, że idzie fala, nie ostrzegł Polaków? Wiedząc jedenastego września od, od I M G W, że idzie fala, nie ostrzegł Polaków? Dlaczego trzynastego września okłamał pan Polaków, że nie ma powodów do paniki? Dlaczego pan spowodował katastrofalne straty dla hurtowników, dla właścicieli sklepów, salonów fryzjerskich i innych działalności gospodarczej, bo kłamał pan, że nie trzeba się ewakuować, bo nie ma powodów do paniki? I to jest zaniedbanie, za które pan, panie premierze, odpowie prawnokarnie, bez względu na to, jaką hucpę dzisiaj urządziliście. Dziękuję bardzo.